Mamy interpretację indywidualną z dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie organ stwierdził, że patrzymy na kwotę netto plus nieodliczony V A T. Problem jest taki, że ta interpretacja, proszę Państwa, jest dostępna w bazach komercyjnych. W komercyjnych bazach interpretacji indywidualnych powołuje się jako źródło bazę Eureka, czyli tą no, publiczną, tą ogólnodostępną bazę Ministerstwa Finansów. Tyle, że tej interpretacji obecnie nie ma już w bazie Eureka. Dalej różne portale przywołują tę interpretację, ale, o, ale ona no, obecnie nie jest widoczna w bazie Eureka. I uwaga, mamy przynajmniej kilka, już myślę, że dwie, trzy interpretacje, chyba trzy widziałem do tej pory, interpretacje indywidualne, które mówią, że mamy patrzeć na kwotę brutto. Że mamy patrzeć na kwotę brutto, bo wydatek to kwota brutto. I teraz zastanówmy się, proszę Państwa, wróćmy do, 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 do brzmienia przepisu. Cały czas na przykładzie tego, tego, tego paliwa, z tych, tych stu złotych netto, stu dwudziestu trzech złotych brutto, gdybyśmy czytali literalnie przepis, no to proszę Państwa, niestety przepis mówi o wydatku, a wydatkiem no jest cała wartość. To jest cały, cały mój wypływ środków pieniężnych, czyli sto dwadzieścia trzy złote. I takie jest obecnie stanowisko organów podatkowych. Ja osobiście uważam, że ten, ten problem nie był zamierzony, że przez przypadek Ministerstwo Finansów, ustawodawca stworzył ten problem, że zamiar był taki, żeby patrzeć na kwotę netto plus nieodliczony V A T, ale on nie do końca się udał. No bo w przepisie jest mowa o wydatku. Ja nie mogę powiedzieć, że idąc na stację płacąc sto dwadzieścia trzy złote, ja wydałem sto jedenaście pięćdziesiąt, czy jakoś, jakoś tak to, tak to, tak to będzie. I, i, i problem, ten problem, proszę Państwa, jest bardzo, bardzo, bardzo duży. I pokażę Państwu jeszcze też tutaj jedną, to jest też moja, mój przykład. To jest dokładnie ten przykład ze sto dwadzieścia trzy złote, gdzie odliczam połowę V A T u z samochodem osobowym. Czyli więc mamy, w grę wchodzą te dwa warianty ustalenia dochodu. Wyjdzie mi dochód albo pięćdziesiąt pięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy, albo sześćdziesiąt jeden złotych pięćdziesiąt groszy. I teraz jest jeden argument za tym, aby patrzeć na kwotę brutto. To jest wykładnia językowa, bo to mówi przepis. Mam patrzeć na kwotę brutto. No ale jest też, proszę Państwa, Argument za tym, aby patrzeć na kwotę netto plus nieodliczony V A T. I ten argument podałem Państwu na niebiesko. To jest też mój taki, mój tok rozumowania. Gdybyśmy przyjęli, że patrzymy na wydatek brutto, to inne byłyby konsekwencje na gruncie C I T u w związku z zakupem samochodu osobowego, bo wtedy w wartości początkowej nie uwzględnilibyśmy podlegającego odliczeniu V A T, no bo w wartości początkowej nie możemy tego uwzględnić, a tutaj potencjalny dochód z tytułu ukrytych zysków stanowiłyby odpisy amortyzacyjne. Czyli tutaj byśmy tego V A T u nie uwzględniali, tego V A T u, który odliczamy. Na, natomiast, natomiast inne byłyby konsekwencje w przypadku na przykład leasingu operacyjnego tego sam, samego samochodu osobowego, gdzie dochodem z tytułu ukrytych zysków byłaby wtedy rata leasingowa w kwocie brutto, czyli uwzględniająca V A T, który odliczyliśmy. No w mojej ocenie nie powinno tutaj być takich rozbieżności. No zresztą od dwa tysiące dziewiętnastego roku ustawodawca na gruncie klasycznego C I T u no dążył do tego, żeby nie było tutaj żadnych, mm, żadnych e, rozbieżności i dlatego mieliśmy ten jednolity, jednolity limit stu pięćdziesięciu tysięcy i dla leasingów, i dla najmu, i dla odpisów amortyzacyjnych, a tu nagle pojawiają się przepisy o estońskim C I T i mamy ponowny rozjazd. No to jest, proszę Państwa, taki argument celowościowy bardziej, co chciało osiągnąć Ministerstwo Finansów, jaki był cel tych, tych przepisów, ale mm, no mam wrażenie, że to jest, że to jest, to jest ogromny, ogromny problem. I patrząc na to tak trochę szerzej, biorąc pod uwagę, że w bazie Eureka nie ma tej korzystnej interpretacji, biorąc pod uwagę, że pojawiły się trzy nowe, niekorzystne interpretacje, to ja uważam, że taka będzie praktyka organów podatkowych. Znowu z tymi sprawami trafimy, trafimy do sądu i mam, proszę Państwa, naprawdę mieszane odczucia, bo gdybym miał dzisiaj Państwu mówić, co bym robił, to ja chyba bym, nie wiem, procentowe jakieś założenia Państwu, Państwu yy, przekazał, yy, gdzie według mnie jakieś, nie wiem, sześćdziesiąt procent, gdzieś sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent stawiałbym na dokonywanie tych rozliczeń poprzez wydatki brutto, a czterdzieści procent poprzez netto plus nieodliczony V A T. Czyli ja bym raczej stawiał na wykładnię językową, a nie celowościową. No zobaczymy, jak to się skończy, ale ostrzegam, że organy podatkowe prezentują stanowisko niekorzystne. Zobaczymy, co zrobią sądy, gdy pierwsze sprawy trafią. Wczoraj jeszcze wieczorem sprawdzałem, nie ma żadnego wyroku, który by tej sprawy dotyczył. Ten problem jest ogromny, proszę Państwa.
zwłaszcza że mamy no, trzeci rok funkcjonowania estońskiego C I T u, a pewne podstawy, a pewnych podstaw nie znamy. To jest też, to jest też pewne, no, pewien, pewien paradoks. Czyli tu problem jest niestety nierozwiązany i tego nie wyjaśnimy, ale bardzo, bardzo obawiam się, no, że wygra ten niestety niekorzystny dla nas, yy, niekorzystne dla nas rozwiązanie. Tego się mocno obawiam. I tylko jeszcze jedna uwaga, na którą chciałbym Państwu zwrócić uwagę. Te kwoty, które, które tutaj podałem, czyli pięćdziesiąt pięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy, to jest potencjalny dochód. Tak samo sześćdziesiąt jeden złotych pięćdziesiąt groszy. Czyli gdybyśmy chcieli obliczyć, jaki z tego tytułu zapłacimy podatek, to musielibyśmy to przemnożyć przez stawkę estońskiego C I T u, która wynosi albo dziesięć procent dla małych podatników, podatników czy podatników rozpoczynających działalność, yy, lub, lub dwadzieścia procent dla pozostałych podatników. I też od razu, od razu, od razu wyjaśnię, od razu wyjaśnię pytanie pani Natalii, skąd to pięćdziesiąt procent? Dobre pytanie, ale od razu to wyjaśnimy, żeby już do tego nie wracać. Przepis główny, proszę Państwa, nam mówi, że dochodem z tytułu ukrytych zysków jest pięćdziesiąt procent wydatków w przypadku na przykład samochodów osobowych, które nie są wykorzystywane wyłącznie na cele działalności gospodarczej. Dlatego właśnie, dlatego właśnie w przykładach liczyłem albo pięćdziesiąt procent od kwoty brutto, to jest literka B, a w literce A pięćdziesiąt procent od kwoty netto plus nieodliczony V A T, w zależności od tego, który wariant przyjmiemy, no bo mamy sprzeczne, sprzeczne interpretacje.